Cześć, jesteście na megadyskont kropka p l i zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jest to ogródek, taki dość duży ogródek z serii Little Tikes. W zestawie znajdziemy mini zjeżdżalnię, podstawy do tego, aby zbudować nasz ogródek, a także przejścia, dodatkowe akcesoria do zabawy, a także głowy zwierząt, będziemy mogli je ładnie poskładać i najważniejsze elementy, aby stworzyć roślinność. W zestawie oprócz wszystkich elementów potrzebnych do zbudowania ogródka mamy też kolorowe kształty, trójkącik, kwadrat i kółeczko. I teraz odpowiednio do kształtów musimy wrzucić nasze figurki. Wyjmujemy je jeszcze ze skrzynki i są na zewnątrz.
Do widzenia, to tyle. Do widzenia, to tyle. Uważaj na krokodyle. Do widzenia, to tyle. Uważaj na krokodyle.
Zanim wejdziemy do środka, musimy użyć dzwonka do drzwi.
Jestem Tukan Anka, do zabawy koleżanka.
Mamy też kolorowe przyciski. Zobaczmy, co się stanie, gdy je włączymy.
O, czerwone świetliki!
Zielony.
Zatańczmy! Gdzie leci ten świetlik, a za nim drugi gdzie, gdzie leci ten trzeci i czemu świeci się? I czwarty, i piąty, i jeszcze chyba sto, jak jasne gwiazdy są, jak jasne gwiazdy lśnią. Szykuj się, zbieramy żółte robaczki. Prawie je masz. Hurra! Niebieskie świetliki złapane! A teraz łap czerwone robaczki. Wszystkie są łobuziaki.
W naszym ogródku jest też zjeżdżająca małpka. Możemy również skorzystać z pomocy naszego tukana po to, aby mógł zjeść piłeczkę. Mam nadzieję, że dzisiejsza zabawa w ogródku bardzo Wam się spodobała. Powiem Wam, że jest tu całkiem sporo miejsca i mamy też wiele zjeżdżalni, z których możemy zawsze skorzystać podczas naszej zabawy. Nie zapominajcie, że jest to jednak zestaw dla najmłodszych i to głównie oni będą mieli z niego największą radość, kiedy się będą mogli tutaj pobawić razem ze wszystkimi zwierzątkami. Jeśli film Wam się podobał, koniecznie pamiętajcie o tym, aby zostawić kciuki w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, czego możecie dokonać mniej więcej w tym miejscu i udostępnijcie film swoim znajomym. Do zobaczenia w następnym filmie.